Ich möchte Sie jetzt
Chciałbym Państwu pokazać nową przemysłową bramę segmentową serii sześćdziesiąt.
bei sechzig zu zeigen. Die hohe Torlauf
Jej szczególną zaletą jest duża prędkość otwierania, wynosząca nawet do jednego metra na sekundę, którą osiągnięto dzięki ulepszonym rozwiązaniom w konstrukcji ościeżnicy.
der Radius
Jednym z nich jest promień łuku szyn prowadzących, drugim zaś rolki poruszające się w szynach bieżnych. Ich średnica została zwiększona z czterdziestu pięciu do czterdziestu siedmiu milimetrów, co zapewnia lepszą stabilność w prowadnicy i zmniejsza drgania. Nawet w przypadku prowadnicy o wewnętrznym wymiarze wynoszącym czterdzieści dziewięć milimetrów.
aktueller
Tutaj widzimy, że rolki bieżne znajdują się w osłonie złożonej z dwóch elementów. Dzięki temu poruszają się ciszej, co wpływa na ogólnie niższy poziom hałasu generowany podczas pracy bramy. Dodatkowo na osi rolki znajduje się tuleja z tworzywa, która także redukuje hałas.
Sie jetzt
Natomiast u dołu w standardzie zastosowano obustronne zabezpieczenie przed podważeniem, którego mechanizm zintegrowany został w uchwycie dolnym linki. Dzięki temu brama jest już przygotowana do wyposażenia w opcjonalny zestaw przeciwwłamaniowy w klasie R C dwa, który uniemożliwia podważenie jej od zewnątrz. Chciałbym także pokazać Państwu najciekawszy element serii sześćdziesiąt. Jest to prowadzenie typu L. Szczególną zaletą bramy z tym typem prowadzenia jest to, że punkt zmiany kierunku łańcucha został przesunięty do przodu i dodatkowo również w przedniej części umieszczona została specjalna konsola, która umożliwia podniesienie dolnej krawędzi na taką wysokość, że brama w ogóle nie zaniża światła przejazdu. Dzięki temu możemy oferować bramy dla nadproża o wysokości dwustu milimetrów bez żadnych strat z wysokości otworu. Teraz widzą Państwo trzy bramy. Z jednej strony bramę z naszej serii pięćdziesiąt z napędem W A czterysta B czterysta sześćdziesiąt F U, a po środku i z drugiej strony nowe produkty z napędem W A pięćset F U. Zobaczą Państwo, jak szybko otwiera się brama z nowym napędem i sterowaniem pięćset sześćdziesiąt o maksymalnej prędkości otwierania jeden metr na sekundę.
von den Geschwindigkeiten
Pozostałe dwie bramy są bardziej porównywalne pod względem prędkości. Jednak nadal istnieje między nimi różnica, szczególnie widoczna podczas uruchamiania bramy.
die ganz einfach.
To efekt zastosowania nowoczesnych procesorów, które w prosty i szybki sposób przekazują sygnał elektroniczny do mechanicznych podzespołów napędu. I dzięki temu start bramy jest szybciej wywołany.